Lubimy i chętnie pomagamy. Po pierwsze dlatego, że to są sympatyczni ludzie, którzy z pasją wykonują to, co, co potrafią, co, co świetnie robią i no, wyniki, które oglądaliśmy, o których mówiliśmy, o tym najdobitniej świadczą. Po drugie, to jest klub, który czeka na naszą pomoc, ale nigdy nie pozostaje bez własnego wkładu w ten sukces, którego jest przecież autorem. To klub, który wykorzystuje środki budżetowe, oczywiście, to jest rzecz naturalna, my mamy obowiązek mu pomagać, ale to klub, który swoim sumptem, swoją aktywnością no, poprawił stan estetyczny części substancji naszego miasta, proszę Państwa. Ulica Rajska, stadion. Pamiętam jak dziś ten moment, kiedy Kuba przyszedł do mnie, do pana prezydenta i powiedział, ja to wezmę. No wtedy mieliśmy poważne obawy, czy sobie poradzi. I oto, proszę Państwa, wystarczy tam teraz podejść i zobaczyć, jak wygląda to wspaniałe miejsce sportowe, gdzie chłopcy ćwiczą, gdzie osiągają wyniki, gdzie szlifują swoją formę. I siedziska, i miejsce, nazwijmy to szatnią. Zaplecze sanitarne. Słowem, powstał nowy obiekt. Gratuluję Ci, Kuba, gratuluję Państwu, gratuluję zawodnikom i wszystkim działaczom. Pan Zbyszek Kowalczyk, który tutaj jest między nami, powiada tak, że najlepiej mu się współpracuje z Huzarem. Ja tego z, z, z racji swojej funkcji nie mogę powiedzieć, aczkolwiek yy, mi się też bardzo dobrze <laughs> współpracuje z Huzarem. To jest naprawdę świetny klub, który dokłada do, jak już powiedziałem, do swojej działalności wiele i czyni wszystko, i to jest trzeci powód, dla którego bardzo go lubimy. I czyni wszystko, żeby inni też polubili ten klub i dyscyplinę, w której chłopcy się świetnie rozwijają. Rugby tak. Kuba przyszedł do mnie parę miesięcy temu i powiedział: dzieci. Chwyciłem się za głowę, przecież to taki e, brutalny sport. Dzieci. Okazuje się, że nie. Że znalazł wśród naszych młodych Bolesławian wielu sympatyków i dzięki niemu ci młodzi ludzie pojechali na Mistrzostwa Polski. Ze, ze szkoły podstawowej numer cztery, proszę Państwa. Dziękuję Ci, Kuba, za to.
Proszę Państwa, mógłbym wiele tak mówić, ale Kuba powiedział tak, kiedy rozmawialiśmy przez telefon, że długość tej imprezy zależy od tego, jak długo będą mówili przemawiający. Wobec tego już się skracam, już kończę. I chciałem jeszcze na koniec, proszę Państwa, taka osobista refleksja. Teraz już wiem, że to jest sport mniej brutalny, to jest sport dla młodych ludzi z wielką pasją, z gorącym sercem i to jest sport, który ma przyszłość w naszym mieście. I jeszcze jedna rzecz, dla którego, dla której my bardzo lubimy Husara. Jest to bodaj jedyny związek sportu, który w randze organizacji dolnośląskiej ma swoją siedzibę w Bolesławcu. To też ważna informacja, która naszemu miastu na pewno dodaje splendoru. I tak dalej, i tak dalej. Rozwijajcie się, no i zwyciężajcie.
A w naszym Lublinie jest szeroka brama. Kto idzie, czy jedzie, kto idzie, czy jedzie, otwiera się sama. Kto idzie, czy jedzie, kto idzie, czy jedzie, otwiera się sama. A w naszym Lublinie drewniana podłoga. Kłaniają się ludzie, kłaniają się ludzie do samego proga. Kłaniają się ludzie, kłaniają się ludzie do samego proga. Więc muzyczko zagra, pięknie cię prosimy, a my po lubelsku, a my po lubelsku pięknie zatańczymy. A my po lubelsku, a my po lubelsku pięknie zatańczymy.
You gotta do it sweet. Do I, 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 do I. You don't mean a thing. All you gotta do is sweet. Do I, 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 do I. It makes no difference if it's sweet or hot. Just keep the sweet in everything you got. It don't mean a thing. All you gotta do is sweet. Do I, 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 do I.